Słuchajcie, spotykamy się dzisiaj w miejscowości Zwolle w Holandii. Za mną hala, na której odbywają się największe targi karpiowe w Europie. W tamtym roku powierzchnia wystawnicza to było 12,5 tysiąca metra kwadratowego, w tym roku to już 17,5 tysiąca. Ponad 100 wystawców z całej Europy, Anglii, Francji, Szkocji, Holandii, Niemiec, ale także z Tajlandii. Zaraz wejdziemy, pokażemy Wam, co jest w środku. Zanim jednak to zrobimy, musimy ustawić się właśnie w tej oto kolejce. Tłumy przed wejściem. Cały parking zapchany samochodami. W zasadzie korek już kilometr przed wjazdem na parking. Naprawdę potężna impreza. Liczymy, że będziemy mogli Wam pokazać nowości w zasadzie, które przygotowały firmy na 2013 rok. Sami jesteśmy ciekawi, co będzie, ponieważ powierzchnia jest powiększona o ponad 5000 m2, także to jest naprawdę ogromna powierzchnia. Także zapraszam. Teraz musimy się ustawić właśnie w tej oto kolejce i poczekamy, aż wejdziemy. Zapraszam. Słuchajcie, udało nam się zdobyć bilety wejścia. O, oto jest bilet na wejście na Carp Zwolle 2013. Koszt takiego biletu to jest 12 euro. Za parking zapłaciliśmy 8 euro, także nie najmniejsze ceny, ale mamy nadzieję, że nam się to zwróci. Ponadto ekipa Carpoholixa przygotowała dla Was wywiady, które mamy zamiar przeprowadzić z najsłynniejszymi karpiarzami w całej Europie. W zasadzie będą tutaj sławy takie jak Danny Fairbrass, Erdi Weerkamp, Fron Warwick, Ali Danau. Także mamy nadzieję, że uda nam się przeprowadzić te wywiady i wszystko do obejrzenia na kanale Carpoholix TV.
Znajdujemy się teraz przy basenie z wodą. Zaraz Piotrek Wam pokaże. Właśnie jedną łódkę wrzucili na wodę, druga na razie stoi, nie rusza się. Na tym basenie można zobaczyć, jak każda z łódek pływa, jak funkcjonuje, jakie ma systemy wyrzucania na przykład przynęty. Właśnie teraz kolega, który pływa tą łódką, puszczał kulki. Jak spojrzymy na dno, widać, że kulek leży dużo. To przez testy, które tutaj się odbywają. Ta łódka jest ciekawa, bo ma system, który wypuszcza kulki pojedynczo. O, kolega zaraz tutaj przypłynie do nas. Zobaczymy, jak to funkcjonuje. O, jest spirala, która wyrzuca kulki, nie zrzuca w jednym miejscu, tylko pływamy powolutku i rozrzuca po całej powierzchni. O, mamy kiper, który, o właśnie się zderzył, mamy kiper, który wyrzuca od razu przynęty, a śruba, która pracuje pojedynczo, dozuje kulki, także mamy pewność, że ta zanęta nie spadnie nam w jednym miejscu, a jest rozrzucona po całym łowisku. Bardzo, bardzo fajna rzecz, bardzo ciekawa i naprawdę godna zainteresowania. Tutaj drugi jakiś kolega śmiga nam łódeczką mniejszą. Jak ona działa, to nie wiem, bo tutaj nie widzę, co ona ma w sobie. Teraz otworzymy, ale tego nie będziemy otwierać. Ale ma z tyłu kiper. Widać, jest troszkę mniejsza niż tamta. Ale pływa. Teraz stanęła. Nie wiem, czy specjalnie, czy zasięg się stracił. <laughs> Ale tamta druga pływa. Carp Catcher bodajże. O, tutaj nam z tej strony kolega już śmiga z łódką. A że tu widać, że sprzęt jest bardzo, bardzo ciekawy, konkretny i stosunkowo duża. Także ja bym sobie taką kupił. Bo ta druga jest jakaś taka mała, śmieszna, na nazwy Nanotech. Nie, jakoś do mnie nie przemawia. A raczej ta ze śrubą. Widać, że spełnia swoją funkcję w 100%. <laughs> A po drugiej stronie basenu widzę Gienka Suleję, właśnie nas znalazł. Także kolejny Polak, który przyjechał na Carp Zwolle, aby pooglądać, zobaczyć. Naprawdę Polaków mamy tutaj dzisiaj dużo, spotkaliśmy dużo kolegów, aż dziw.
carpteamsport.pl. Tutaj znajdziesz artykuły, relacje z imprez, opisy sprzętu karpiowego, opisy łowisk oraz galerie użytkowników. Śląski portal karpiowy, ciekawostki, aktualności, piękne karpiarki, ambitni karpiarze. Śląski portal karpiowy to portal tworzony przez karpiarzy dla karpiarzy. carpteamsport.pl.
Znajdujemy się teraz na stoisku holenderskiej firmy Raven. Za mną zestaw łóżek. Właśnie przyszedłem pooglądać, jakie są ceny, a ceny są różne. W większości wszędzie tutaj są promocje, przeceny. Zawsze można coś taniej kupić. Tutaj akurat widać, średnio łóżka są tańsze o 20 euro niż cena sklepowa. Średnia cena łóżek to jest jakieś 70 euro, czyli około 280 zł. Tutaj widzę specjalisty 129 euro. Duże łóżko z GRC, ale mamy też wersję Eco, gdzie łóżko można już kupić za 35 euro, czyli to jest jakieś 140 zł. No ja powiem szczerze, miałem problem, żeby się na nim wyspać, bo jest rzeczywiście wąskie dla kogoś niewysokiego i w miarę szczupłego. Natomiast wybór łóżek jest naprawdę duży, można wybrać coś dla siebie. A co najważniejsze, można przymierzyć, dotknąć, zobaczyć, jak to wygląda, położyć się nawet. Tutaj jeśli chodzi o obsługę, też naprawdę bogata, gdzie nie spojrzę, ludzie z tej firmy w żółtych koszulkach. Także kontakt tutaj jest jak najbardziej wskazany, pomogą, można coś utargować. Co ciekawe, jesteśmy przy wędkach teraz.
50% przeceny na wszystkie te wędki tutaj, które mamy, także można dobrze się zaopatrzyć, kupić coś ciekawego, ale te akurat wędki tutaj nie są najtańsze, bo są wędki z GRC, z Shimano. Cena średnia takich wędek to jest 200-300 euro, czyli my te wędki możemy w chwili obecnej kupić za 50%, za pół ceny. Dalej przejdziemy obok, to same stoisko. Tutaj mamy ciekawą propozycję. Trzy wędki kupujemy, za dwie płacimy. Jest to jakaś też forma promocji. Tutaj są akurat wędki, widzę głównie z X2. Też bardzo fajne wędeczki, dobrze wykonane. Także tutaj każdy wybierze coś dla siebie. Ja tutaj zaraz sobie wezmę. No tutaj akurat trzymam wędkę 12-calową, 2,5 do 2,75 lbs-a. Z X2, bardzo miękka wędka, ponieważ tego typu wędki najczęściej są sprzedawane w Holandii ze względu na rodzaj wód, na jakich tu łowimy. W większości są wody nieduże, niegłębokie, płytkie, dlatego tutaj nie ma potrzeby używania większych wędek. Bardzo ciężko dostać tutaj wędki 3 lbs i mocniejsze. Ostatnio szukałem na ostatnich targach właśnie wędki takiej, którą ja potrzebowałem, 3,90, mocną, 3,25, 3,5 i był właśnie problem, aby taką wędkę znaleźć. W większości to są wędki 3 lbs, 2,75, 2,5 lbs i 3,60 grubości, przepraszam, przy długości. Może przejdziemy dalej, przejdziemy się po stoisku. O, tutaj właśnie sprawdzają wędkę. Doradca pokazuje, jak można tą wędkę wykorzystać. Jest to wędka z Shimano. Widać, że bardzo mocna wędka. Także warto się zastanowić nad zakupem tej wędki. To idziemy dalej. Tutaj mamy śpiwór przeceniony ze 129 na 89 euro. Gruby śpiwór czterosezonowy. Także tak, patrzymy, to wszędzie tutaj są promocje. Obok jest bluza ze Skarpa za 10 euro. Bluza przeceniona z 35 euro, także Także dobra bluza za niewielkie pieniądze. Ciepła. Promocji tu jest naprawdę dużo. W zasadzie każdy towar jest przeceniony w jakiś sposób. Tutaj może podejdziemy. Tutaj mamy maty. Maty możemy kupić już za 12 euro. Jest to jednak nieduża mata, powiedzmy dla początkującego, aczkolwiek ja bym jej nie kupował ze względu na jej jeden fer, jest bardzo malutka i tak naprawdę nawet niewielki karp jest w stanie bardzo szybko z niej zlecieć. Dlatego ja bym dołożył troszkę, kupił coś droższego. Tą, która jest obok, a obok mamy matę za 20 euro, niewiele więcej, oczywiście przeceniona z 30. I jest to mata już duża. Jest to duża mata, dwa razy taka jak ta obok, na której spokojnie zmieścimy praktycznie każdego karpia. A tu głównie chodzi o bezpieczeństwo dla ryb, które łowimy. O, tak ona wygląda, także naprawdę jest kawałek maty. Bezpieczeństwo dla ryb najważniejsze. Co my tutaj mamy? Dalej przejdziemy, widzę tutaj wanienki. Otóż są maty, powiedzmy, większe. Tutaj mamy matę za 50 euro z X2. Ciekawa mata też, tak zwana wanienka. O dużej powierzchni, wypinane dno, także można wysuszyć, wyciągnąć. No, plus takiej maty to taki, że po prostu karp, którego trzymamy tutaj, no nie wypadnie nam, nie wyskoczy. Można nam nalać również wody. Także to już jest taka najlepsza forma w zasadzie przetrzymywania ryb na brzegu. A obok mamy tutaj matę z GRC. To już jest porządna mata, potężna mata. Tak zwana też wanienka, ale już na stelażu metalowym. Także tutaj w zasadzie, o, nam się trochę rusza, <laughs> ale ona tutaj ma, może dlatego, że tak jest złożona, ona tu ma, widzę, nawet nogi wypinane, można ją podnosić, obniżać. Także tutaj ja widzę, że ona już, ta mata już jest przeznaczona na naprawdę wielkie ryby, okazy. A tutaj, o, tutaj stoiska są. Można zaopatrzyć się w ciężarki, różnego rodzaju akcesoria. I tak samo 4 kupujemy, za 3 płacimy. Także kolejna promocja, z której możemy skorzystać. Ciężarki różnego rodzaju, różne gramatury.
Z Foxa, Solution, także wybór jest naprawdę spory. Możemy dalej przejść tam, ja widzę tam jakieś ciuchy, ubrania. Zobaczymy, co tutaj mają ciekawego. Sam jestem ciekawy, może jakieś promocje, jakieś coś taniego nam się uda wyrwać. O, czapeczka za 2,5 euro. Tylko jakaś taka oryginalnie poszczępiona. Że dla kogoś, kto chce udać, że siedzi już rok na rybach i jeszcze do domu nie zjechał. Tutaj jesteśmy na stoisku dalej, na stoisku Rafena, gdzie możemy zobaczyć stojaki, tripody różnego rodzaju. Widzę, że tutaj z X2 potem potężny rodpod i nitropod za 200 euro. No naprawdę ciężki i wydaje się na dobrze wykonany. Dalej mamy Foxy. Też teoretycznie wszystkie przecenione. Tutaj mamy Foxa przecenionego z 330 euro na 269. Także praktycznie na każdym towarze jest przecena. Gdzie jest jakiś towar leżący, tam jest kartka, że on jest przeceniony o kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt euro. A coś ciekawego pokażę Wam. O, a to jest specjalnie karpiowy wentylator na zasiadki, jakby nam było za ciepło w namiocie. No taka sprawa bardzo <laughs> śmieszna, bo no nie wiem, no wiadomo, no. Ludzka fantazja ma swoje granice, ale coś Wam pokażę. To jeszcze nie wszystko, bo to jest też lampa. Także tutaj mamy dwie funkcje. Zarówno wiatraczka, jak i lampy, która może nam służyć w nocy. Oczywiście podwieszamy to w namiocie. O, ma to funkcję tego typu. Bardzo fajna sprawa. Jaka cena tego? Zaraz zobaczymy.